Zadanie trzecie, marzec 2022. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych, w których w zapisie dziesiętnym nie występuje cyfra 2 jest 900, 729, 648 czy 512. Zaczynam od tego, że liczba ma być trzycyfrowa. Na początku mamy 8 opcji do wyboru. Cyfr mamy 10 od 0 do 9, ale nie możemy wybrać dwójki i nie możemy na początku postawić 0. Jak postawimy 0, to liczba będzie tak naprawdę dwucyfrowa. Na drugim miejscu mamy do wyboru 9 opcji. Nie może być dwójki. Nigdzie nie ma informacji o tym, czy mogą się powtarzać albo że nie mogą się powtarzać. Więc zakładamy, że wszystkie mogą tu stać. I na trzecim miejscu również możemy postawić 9, bo znów nie może być tylko dwójki. 9 razy 9 i razy 8 to 648, czyli poprawna jest odpowiedź C.